Był już raz prezydent myśliwy. Mamy następnego.
Karpiu, ja nie chcę, żeby pomiędzy nami były jakieś, wiesz, niedomówienia, niedopowiedzenia. Rozumiesz? Sam widzisz, jaka to robota być prezydentem, co nie?
Jasne. Ale powiem ci, i tak piękny awans. Od zwykłego szczura na sam szczyt. <laughs> Kurde, gratulacje.
Słuchaj, pamiętasz, gdzie i kiedy się poznaliśmy?
Pewnie, że pamiętam.
To zapomnij o tym. Mniej pamiętasz, krócej zeznajesz. Tamtych czasów nie ma.
Wiem, o co chodzi. Chociaż powiem ci, w sumie czego ty się wstydzisz? Taki Lechu ze stoczni, kurde. Ten popełni trochę błędów. Ten miał słaby moment. I gdyby się przyznał, przeprosił, lepiej by na tym wyszedł. Ale idzie w zaparte. Ale ty, Karol, ty nigdy nie sfrajerzyłeś.
Nie.
I dlatego twoja przeszłość wydaje się być piękna.
Dokładnie. Tylko że kurde, Karpiu, kanony piękna się zmieniają.
Wiem, o co chodzi. Koniec tematu.
Wiesz, Karpiu, ty się nie gniewaj, no nie? Że ja ciebie nie pokazuję przed kamerami, tylko biorę tych tam, wiesz, tych frajerów, <laughs> leszczy w gajerkach z wąsikami, siwe włoski, lelelele. Ja tak po prostu muszę. Rozumiesz, jak lipki cię zobaczą z tymi twoimi dziarami, to będą wyć jak stado sarenek. Ale my tu we dwóch róbmy swoje.
Karol, wiesz, że zawsze wolałem bez kamer, bez poklasku. Lekki półmroczek, jakaś brama. Wejście od tyłu, czerwona poświata. To jest mój świat, to mi pasuje.
I widzisz, jak jest co do czego akcja jakaś, to tych gajerowców z nami nie ma. Tylko robimy w dwóch.
Tak jest.
Ziom, daj pyska normalnie.
Co tu się dzieje? Odbija wam od tej władzy?
Przestań.
Nic się nie dzieje, to jest tak po kumpelsku, tak?
Po kumpelsku, po kumpelsku.
Normalnie, co ty no.
Mhm. I potem nagle nie wiadomo kiedy. Marta, przepraszam cię, muszę zawalczyć o siebie. Zrozumiałam swoją tożsamość.
Co ty, Martucha, ty? Gdzie ja bym takie ciacho zostawił jak ty?
Dobra, dobra. Słuchajcie, zrobiłam wam kanapki.
Zajeboza. Z czym?
Z serem, z warzywami i z jajkiem.
Są jakieś z mięsem?
Nie no, idziecie na polowanie. No to co będziecie brać drzewo do lasu? Słuchaj, żebyś mi tu nie przynosił żadnych zwierząt do domu, tak? Jak coś zastrzelisz, to zostaw. Niech tam leży, jasne?
Jasne.
Marta, Co się stało w lesie, zostaje w lesie.
Ja tu nie będę niczego oprawiać, a już na pewno niczego jeść.
Weź wyluzuj, Marta, spokojnie, tak nie będzie.
Dobrze. I żebyście się, słuchajcie, nawzajem nie wystrzelali, tak? Już ja was znam. Napijecie się i wszędzie będziecie widzieli same dziki.
Nie.
Marta, słuchaj.
Tak.
Bo my tam nie idziemy polować na zwierzęta. Rozumiesz?
A na co?
Hej!
Hej.
Można?
Czego chcesz?
<laughs> Nie, bo ja zapomniałem swojej ładowarki stąd zabrać. No. A telefon to już tylko 5%. Co to jest?
Andrzej, idziemy do lasu.
Kurde, na grzyby? Super! O jest. Uważajcie, żeby się nie zatruć. Patrzcie, co zbieracie. Ja tu tylko kurki zbieram, bo wiem, które to są kurki. No, lubię rydzę, ale to tyle psiaków, tam się też można się pomylić. No i jeszcze te, żeby nie pomylić kani ze sromotnikiem, bo to jest już amen wtedy. Agata po prostu mi mówi, słuchaj, nie jesteś pewien? Wywal, wywal to.
Andrzej, my nie idziemy na grzyby.
A, na ryby, no tak, pewnie. Też trochę kiedyś łowiłem. Takiego konia raz złapałem, taki mały, ale fajny, ale na ręce to tak mi się zjeżył, po prostu przeciął mi całą łapę, to się nie chciało goić, to piękna ryba, piękna, tylko kurczę, jak się odcięło łeb i ogon, to tam nie było co jeść.
My idziemy na polowanie.
Na polowanie, a na co? Gdzie? Nie mówcie, że po prostu na zwierzęta, nie szkoda wam zwierząt. Te małe to może nie, ale te z dużymi oczami?
Słuchaj, mówiłeś, że nie idziecie na polowanie.
Marta, no idziemy na polowanie, tylko nie będziemy tam polować na zwierzęta.
A na co?
No właśnie, na co?
Na drony.
Ja bardzo przepraszam, na jakie drony?
Na ruskie drony!
O, a wy umiecie strzelać?
<laughs> Mało to się strzelało. Kurde. Chociaż na polowaniu to ja akurat chyba nigdy nie byłem. A, nawet na strzelnicy byłem tylko raz. I to niedawno. <laughs>
To gdzie pan strzelał?
Zależy, gdzie kto uciekał.
A.
Albo gdzie się chował, albo skąd strzelał do mnie.
<laughs>
Karpiu, o coś cię prosiłem.
A, albo po prostu mi się to śniło.
Albo mu się śniło. <laughs>
Chłopaki, chłopaki, proszę, mogę pójść z wami trochę postrzelać?
Co jest? A żona cię puści?
Żona nie ma nic do gadania.
Tak?
No, bo u mnie jest trochę inaczej niż u ciebie.
No jest, jest.
A strzelałeś kiedyś, Andrzej?
Raz. Na festynie. Taki był huk. Ło. Dajcie jakiś pistolet.
Ha, co? Dać.
No dawaj, dawaj, no jasno, zobaczymy, co będzie.
Aha. Oho. No, Andrzej, uważaj,
No.
bo nabity.
Uuu.
Kiedyś długopis, dzisiaj pistolet.
Ba, ba, ba! A, no. Ale kurczę, no taki wow, ciężki.
Słuchaj, tylko oni idą na cały dzień albo nawet na dwa. O, nie musisz jutro iść do pracy?
Ja nie mam nic do roboty.
O.
Słuchaj, a nie jeździsz z jakimiś wykładami?
Nie.
To co ty robisz?
Książki podpisuję.
Tak schodzą?
Nie, ale co mi szkodzi podpisać? Słuchajcie, no ale bez sensu. Wy idziecie, a nie lepiej jakieś wojsko wysłać, żeby tam strzelali do tych dronów?
To jest męska przygoda.
O, męska, i pani się na to zgadza?
No a co on ma robić w domu? Siedzieć, placki smażyć? Niech sobie postrzela trochę. Z krzyża mu zejdzie.
O. Moja Agata to by mi nie pozwoliła, ale ja nie mam zamiaru się jej pytać. Niech mi też trochę zejdzie z krzyża.
Ty, Andrzej, ale dobra, ale założysz jakieś moro, co?
Nie, bo może jak cywila złapią, to może nie rozstrzelają jak was.
Jest tutaj może mój Andrzej?
Wow.
Oczywiście, że jest! Andrzej, czy ty możesz się w końcu odspawać od tego miejsca?
Błagam cię, 10 lat nic nie mówiłaś, a teraz gadasz jak najęta, gardło se zdarłaś? Kobieto, uspokój się w ogóle. Jestem tutaj. No, jestem. Jestem. Idę strzelać do dronów.
Do jakich dronów?
Do ruskich dronów przy granicy, do lasu.
Nie ma żadnych dronów. Jazda do domu.
Ty! Nie będziesz mi tu szeptać, co mam robić!
Ja ci nie szepczę, tylko rozkazuję. Marsz do domu!
Rozumiem, to rozumiem. Rozkaz to rozkaz. Marsz! Żołnierze maszerują! Panowie, no jak to na wojnie, trzeba się rozdzielić.
O tak.
Idźcie tam strzelać do tych dronów, a ja będę pilnował kobiet, dzieci i zabytków.
Yeah. Dudy. Dobra. Idziemy we dwóch.
Tak jest.
Zestrzelimy ile się da i wracamy, co nie?
Tak jest.
Przysięgnij, że wrócisz.
Przysięgam. Tak mi dopomóż Bóg.
Przepraszam, przepraszam. <laughs> Ja nie przysięgałem, ale wróciłem. <laughs> Po ładowarkę. A, teraz na poważnie.
Panowie, słuchajcie. Jak was tam okrążą na tym wschodzie, krzyczcie moje nazwisko. Duda!
Po co?
Moje nazwisko budzi tam grozę.
O! Brzmi jak plan.
No.
Napijmy się przed akcją. Chodź, Andrzej. Słuchajcie, po jednym. My dla kurażu, ty na odwagę.
Andrzej, może ty na pół strzel, co?
Nie, cały wejdzie, daj spokój.
No, to słuchajcie, na pochybel ruskim dronom.
Nie.
Ale klepie!
Co?
Uwaga! Dron!
Powiem ci, Andrzej, ty nie jesteś ani strażnikiem konstytucji, ani żyrondola.